Siema, dzisiaj jest taka akcja, że zwiedzimy sobie tunele techniczne, być może ucieczkowe, jak zwał, tak zwał. Zacznę od tego budynku, co tam widać, z trzeciego piętra i w połowie z tego tunelu wyjdziemy i jest zejście na dół i są jeszcze trzy kolejne wejścia i dzisiaj pokażę, dokąd one prowadzą. A więc zapraszam do oglądania. Tak jak przed chwilą mówiłem, zaczynamy tutaj od tego budynku. Tutaj wejście na samą górę i górą tunelem przejdziemy do tego wyjścia na zewnątrz. A tam już będę pokazywał na bieżąco. Czy jak się tutaj wturlam na samą górę do tego tunelu, to się włączę, żeby materiał nie był za długi, bo obejść to wszystko tutaj dookoła to naprawdę trochę czasu zajmie. Przed chwilą tutaj było dosyć takie zainteresowaniem moją osobą, jak przechodziłem. Nie wiem, jakieś samochody stały, ale myślę, że uda się pokazać i nie będzie żadnych przygód. Także będę u góry, to się włączę. Dobra, dostałem się na samą górę. Tam widać jest ten tunel. Tak to wygląda z góry. Znajdujemy się obecnie w budynku 1116 denitracji kwasów. I teraz właśnie tym technicznym tunelem, jak go nazywają co niektórzy, wyjdziemy na zewnątrz, tutaj gdzie widać już prześwit. Zobaczcie, jakie tutaj spady są. Wszystkie piętra na dół się leci. Także nie jest bezpiecznie. O, i już jesteśmy w tunelu. Czyli tak, tunel techniczny. Zobaczcie na wielkość, tędy biegło okablowanie i rury. Ale na pewno też ludzie się przemieszczali tymi tunelami, bo nie wierzę, że tylko techniczne i że tak sobie po całym terenie latali z budynku do budynku. Pewnie jako ucieczkowy też służył.
I tutaj jest właśnie wyjście z niego, a dalej prosto jakbyśmy poszli, to już jest tam Exploseum, a ostatnio jakoś tak wrogo nastawieni ludzie są z Exploseum i przeganiają. A tutaj jest wyjście na zewnątrz. I na pewno jak będę się rozgłaszał, to będzie mnie tutaj słychać. Także zaraz wyjdę i się włączę. Jeszcze tylko porobię parę zdjęć. A jeszcze taka mała informacja, to tutaj właśnie powstało logo do mojego kanału. Właśnie tutaj ze zdjęcia z tego miejsca. Widać tutaj dosyć świeże ślady na ziemi. Także ktoś tutaj był, ale nie wiadomo kiedy. Tak wygląda od zewnątrz ten tunel. A tam jest kolejny. Powyżej. Ten idzie dookoła tam i tam już jest budynek Exploseum. A mnie interesuje tutaj to tutaj na dole. Latem to jest tutaj piękny klimat. Tutaj mamy jedno wejście do tunelu, zobaczymy sobie. Tylko że ja bardziej tutaj to wejście sobie dzisiaj obrałem, bo tam są trzy wejścia do tuneli. Jeszcze przy okazji pokażę, jak tutaj to fajnie wygląda. Zobaczcie. Od zewnątrz ten budynek, co przed chwilą byłem w nim. Tutaj. A tutaj idzie ten tunel. I on biegnie tam. A tutaj mamy jakieś dwa wejścia. Sobie zobaczymy. Nie wiem, czy ja byłem tutaj kiedykolwiek. Ale nic, zobaczymy, dokąd to prowadzi. Ale widzę, że niedaleko, bo już światło widać. Jest taki zupełnie inny ten tunel. Nie ma tych haków na ścianach, jak widać. No dokładnie jest wyjście. Aha, dobrze. No i bardzo dobrze. Bo nie chciałem tędy schodzić, także w tym tunelu teraz nie szliśmy, nigdy nie byłem. Nie chciałem tędy schodzić, bo jest ślizgo. Także wyszliśmy sobie z tunelu i mamy teraz dwa przejścia. Jest jedno tu i drugie jest tu.
A tak to wygląda. Czyli najpierw sobie pójdziemy zobaczyć tutaj, dokąd ten prowadzi. No już widać, że jest długi. Tutaj nie wiem, jakaś wnęka na windę. No tutaj jest dosyć wąsko. No mógł być techniczny. Nie dość, że wąsko, to jeszcze te haki wystające. Trzeba uważać, żeby się nie zarysować. Dobra, tutaj mamy jakieś rozwidlenia. To tam sobie sprawdzimy za chwilę. Ale teraz zobaczymy sobie, gdzie tu wyjdziemy, bo tu jest jasno. A więc weszliśmy tu. Jak widać, zaokrąglone narożniki. Ścianka wydmuchowa. W razie wybuchu, żeby to poszło na boki. Żeby się nie skupiło. Co mamy tutaj? I tamtym korytarzykiem jakby się poszło, to wyjdziemy koło eksplozeum. Tu jest kolejna ścianka wydmuchowa. I tutaj mamy budynek nitracji gliceryny. Czyli to pomieszczenie i tamto pomieszczenie, co byliśmy przed chwilą, to jest jedność. A tutaj, tak jak wspomniałem prędzej, tutaj byśmy doszli koło eksplozeum chyba. A nie, to jest jeszcze inne wejście. Chociaż nie wiem już teraz sam, bo tak jak widać, te korytarze są tak. Tak, tam jest budynek eksplozeum u góry. Już nie będę się rozgłaszał, bo chcę tutaj do końca sobie nagrać. Także wracamy do tego tunelu. Tylko żeby się nie pogubić, najważniejsze.
Przejście do jakiegoś następnego tunelu. Tutaj co mamy? Też jakaś pozostałość. Co my przyszliśmy? Stamtąd bodajże. Tak, i mówiłem, że tutaj jeszcze zobaczymy. Tutaj są te właśnie zakamarki różne. Tu są schody. A gdzie wyjdziemy? Nigdzie. To jedziemy w tą stronę dalej. Muszę pamiętać mniej więcej, gdzie wchodziłem, bo naprawdę idzie się, jak sami widzicie, zagubić. Tutaj widać znowu jakiś prześwit w suficie. Zawsze mnie ciekawiło, od czego te prześwity są. Echo. Czyli tam jest jakiś też budynek. Co to jest? Za dziadostwo tam. Teraz przez dziurę można zobaczyć, że jesteśmy nie pod ziemią, tylko tak jakby nad. To mnie wystraszyło z daleka. Dobra. Czyli jesteśmy pod jakimś kolejnym budynkiem dużym. I tu kolejny korytarz. Pewnie moje pukanie słychać na kilometr, ale co zrobić? No i teraz wam powiem, że znajdujemy się w budynku żelatynizacji, tak zwany piętrowiec. Czyli wszystko jest połączone. Czyli tutaj teraz na ostatnim piętrze jestem w tym budynku żelatynizacji. A tutaj jest niedokończony. Nie będę świecił latarką, bo tam jest czynny budynek Exploseum na wprost, co widać. A tutaj mamy niedokończony tunel. Albo był i został zburzony, który miał biec w tamtą stronę, właśnie do tych aktywnych budynków.
Czyli nitracja, żelatynizacja, wszystko połączone korytarzami technicznymi. Tak się to przedstawia tutaj. Teraz będę musiał wrócić tym korytarzem i zobaczyć tą drugą stronę po prostu, gdzie prowadzi. Tak myślę, czy tutaj jakoś nie przejść na zewnątrz do tamtego budynku, bo tym korytarzem to jest kawał cofania i nie chcę tam się pogubić. Dobra, idę tym tunelem. Jak wyjdę z niego na końcu, to się włączę. Nie będę całej drogi pokazywał, bo już widzieliście w tą stronę. Ale widzieliście, tam wchodziłem. Byłem na poziomie, można powiedzieć, że ziemi, a tutaj wyszedłem na trzecim piętrze. I też wchodziłem na trzecim piętrze w tym innym budynku. Dobra. Tutaj byłem, tutaj byłem, tędy się kieruję, jak wyjdę, to się włączę. Jednak się trochę pogubiłem i wyszłem z drugiej strony tunelem. I teraz sobie zejdziemy tutaj i sprawdzę jeszcze ten tunel na prawo. Bo tutaj tymi dwoma na lewo to szliśmy. Jednym to z jednego to wyszedłem właśnie tutaj w to miejsce. Z tego. Ten kolejny tutaj tunelik. Dokąd on biegnie? A biegnie widać niedaleko. Tam już widać prześwit. Nie, pewnie zakręt jest. Zobaczymy, gdzie wejdziemy. Komary już zaczynają atakować. Zobaczcie. Czyli jakby nad nami jest następny. Ostoja nietoperzy. Jaskinia Batmana. Dobra, czyli mamy kratę. Nie przejdziemy. Już nietoperzy nie widać. Ale skoro jest tablica, to nie będziemy się pchać. A tu jest wyjście, tylko gdzie?
Tym wejściem jeszcze nie wychodziłem nigdy. Nie kojarzę go. Tu jest wyjście. Aha, tutaj jest ten korytarz, nad którym przed chwilą przechodziłem. Chyba zawalony. Ale tak fest zawalony. Zobaczcie, jaki tu jest klimat. I wszędzie dookoła korytarze. I tutaj jeszcze jakieś pozostałości. Nie podchodzę, bo nie chcę wpaść tam. Ale tutaj można zobaczyć, jakie zbrojenie było. Jak palec. Tutaj jest zawalone. A to jest to, co przechodziłem przed chwilą? Co pokazywałem? Tak. Tam jest następny. Tylko że to wszystko już prowadzi teraz w stronę do eksplozeum. Dobra, na dzisiaj to będzie tyle. Pokazałem trochę przejść. Będzie jeszcze odcinek z kolejnych, bo mam plan odnośnie tutaj tego miejsca i kolejnych korytarzy, których nie znam. Jakiś czas temu już też wspominałem o tym na filmie. Byłem właśnie tutaj i zdążyliśmy dojść do tunelu ze znajomym i już z eksplozeum był gościu, że mamy opuścić teren, bo to niebezpieczne miejsce i w ogóle, i tak się zakończyło to. A więc co? Do następnego. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam.